Pomóżcie mi wstać!
Czekaj, to położę pod oponę.
Pomóż mi wstać! Nie.
No.
Ale do tam, do przodu, bo mi nogę zassało. Złamiecie mi nogę.
No wstawaj!
Czekajcie, kurwa.
O Jezu.
Kurwa.
Ty, idę po więcej tych gówien.
Ej, kurwa. Nie zostawiajcie mnie.
Kurwa, umrę, się nie uda.
Cześć, Magda!
Chodź tutaj dizel, kurwa, a nie tam łazisz.
Dobra, kurwa.
Czekaj, sam nie, sam nie ciągnij, bez sensu. O, jedzie, kurwa, killer.
Lokalce.
Właściciel pola, a tam najebie i kurwa i będzie koniec.
Bez nami wylata.
Wyciągaj tego buta, bo znowu kurwa nie wyjmiesz.
Jeba. Nie, nie rzucaj tutaj tego.
Nie, jeszcze czemu się jego nogi wyjął.
Już ona wejdzie, nie wrzucaj. Nie rzucaj. Pomóżcie mi tylko wstać. Czekaj, nie, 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 tak jak ten, tak jak tutaj. Pomóżcie mi wstać. I teraz...
No i teraz kurwa.
Nie, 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 nie ciągnijcie, nie ciągnijcie, stańcie tylko tutaj, żebym miał podporę.
No.
No. Dobra, mam pomysł. Stańcie sobie tam z tyłu i mnie ciągnijcie.
Ciągniemy gnoja.
Tak jak jakąś kurwa, wiecie.
No dawaj!
Jest!
Jest jeden!
Jeba.
O pierdol. Jeszcze takiego czegoś nie było.
O kurwa.
O kurwa. Za grubo.
Wiesz co, Magda?
Czekaj, czy podnoś tam do góry?
Położymy tutaj ten syf pod koła.
No. Ciągnijcie ją, no.
Czekaj. Tylko podnoś ją, żeby kurwa bak się nie uszkodził.
Co ty robisz?
Kurwa, nie mam co złapać.
Ach! Czekajcie, bo znowu!
No.
Czekaj, puść mnie tutaj, ja, ja tu mam więcej sił.
To ja złapię z przodu, czekaj.
Dobra, zawijajcie ją do pionu. Spróbuję pojechać.
Ją prowadź teraz.
Dobra, odpalaj.
Trzymasz?
Na dwójkę.
Trzymasz? Trzymam.
A my diesel pchamy. Czekaj, się zapnę, kurwa, będę teraz sobie w gnoju znowu. Jak po tym G S-ie jebanym. Paj, kurwa! Pas mnie wystał. Diesel do góry! Kurwa, teraz ja. Tak, no. Dobra. Delikatnie. Dobra, jest, uratowany. Wypierdalamy. Shit can happen.
O ja jebie.
Było grubo. Miejsce katastrofy. Obiekt.
Ofiara, kurwa. <laughs> Jakie kurwa buty. A ty tylko, ciebie tylko nie
Pilot.